Zrób tą sałatkę i masz jedzenie z głowy na cały dzień. 2,5 tysiąca kalorii, idealne makroskładniki i ponad 30 gramów błonnika. Kurczak, sos curry, makaron i warzywa. Wszystko co potrzeba, lecimy. Kurczaka doprawiam solą, pieprzem i czerwoną papryką. Na to oliwa i wcieram przyprawy, powtarzając z drugiej strony. Kroję warzywa, szczypiorek, czerwona papryka i kiszony ogórek. Ta porcja tutaj ma zaledwie 20 kalorii, także ja daję sporo, aby podkręcić kwaśny smak. Czas na sos. Majonez pewnie i tak się komuś nie spodoba, ale smakowo nic innego nie ma podjazdu. Musztarda, oliwa wliczona w makro, limonka, sól, pieprz, curry i gotowe. Żeby dodać smaku umami, dorzucę jeszcze odsączone, suszone pomidory. Smażę kurczaka po 3-4 minuty z każdej strony pod lekkim obciążeniem, aby uzyskać lepszy efekt usmażenia. Gotuję ulubiony makaron, w międzyczasie kroję w kostkę kurczaka, który odpoczął, a następnie biorę największą miskę w domu i mieszam składniki. Makaron, czerwona fasola jako dodatkowy błonnik i białko, papryka, ogórek, pomidory, pestki dyni, szczypiorek, opcjonalnie doprawiam i dodaję sos curry. Całość mieszam, a kurczaka dodaję osobno. Ładujesz w pojemniki albo zjadasz prosto z michy.